Cześć! Dopiero zaczynam pracę w służbie B H P. Chcę wiedzieć, jak być najlepszym w tej branży. Postanowiłem, że zapytam doświadczonych kolegów, jak oni to robią. Na moim kanale spotkamy się z najlepszymi fachowcami. Nazywam się Piotr Grzęda, a ten kanał to B H P T V. Mam nadzieję, że wspólnie możemy się wiele nauczyć.
Zapraszamy, Targi Sawo. Idziemy do środka. Kolejki do wejścia. Zainteresowanie olbrzymie.
Pozdrowienia z Królestwa Faraona. Zapraszamy na stanowisko, na stoisko.
Zobaczymy, co ciekawego możemy tu znaleźć. Z kim ciekawym możemy porozmawiać. Zobaczymy, kto będzie chętny. Jak to będzie wyglądało. Zapraszam. B H P T V na Sawo. Lecimy. Cześć, Piotr Grzęda. Jesteśmy na Sawo z naszym B H P T V. Chciałbym się zapytać, cóż to za inicjatywa?
A słuchaj, inicjatywa, którą wspierają B H P-owcy ze Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pracowników Służby B H P. Oddział Radomski był inicjatorem. No staramy się, słuchajcie, utworzyć Muzeum B H P, robimy różnego rodzaju wystawy. E, Na razie wystawy czasowe e, i cały czas pozyskujemy nowe eksponaty. Dzisiaj wzięliśmy tylko cząstkę tych eksponatów, ta, to co do nas wpływa, czyli różnego rodzaju hełmy, które kiedyś powszechnie były używane, ratowały życie, tak, no zupełnie różnią się od tego, co ym, teraz mamy.
Ratowały życie. Ale przetrwał.
Zobaczcie, ma tyle lat i dalej, i dalej jest, dalej cieszy oko, nie?
Przetrwał.
Y, Zależy nam na tym, żeby dotrzeć do ludzi, którzy mają w swoich zasobach różnego rodzaju eksponaty, do ludzi, którzy mogliby je wyrzucić przez przypadek, a e, chcemy je ocalić. Chcemy je ocalić przed zniszczeniem, przed wyrzuceniem, przed tym, żeby trafił w jedno miejsce, bo głęboko wierzymy w to, że za y, kilkadziesiąt lat to będzie naprawdę potężna, e, piękna inicjatywa i już teraz e, no, cie- cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Na pewno taki apel wystosujemy, żeby te przedmioty jednak nie zostały zniszczone, żeby przetrwało ich jak najwięcej.
Żeby przetrwały, nie?
Z każdej dziedziny, rozumiem. Tutaj nie tylko kaski, ale wszystko, co rozumiemy.
Ale oczywiście odzież, e, Ochrona słuchu, ochrona oczu, wszystko, wszystko co związane z bezpieczeństwem. Mamy tutaj dzisiaj fotobudkę trzysta sześćdziesiąt, dużo osób korzysta na targach i każdemu z nich tutaj e, przekazujemy te informacje. Mamy dużo deklaracji, że coś nowego wpłynie, także zbieramy. Jak ktoś tylko jest
Życzymy powodzenia, będziemy wspierać. W jaki sposób możemy się skontaktować, a szczególnie ci, którzy chcieliby przekazać jakieś tutaj yy, zasoby do muzeum?
e, najprościej w internecie bądź w social media, Facebook, Radomscy B H P-owcy, ewentualnie Ogólnopolskie Stowarzyszenie Pracowników Służby B H P Oddział Radomiu, tam są wszelkie dane.
Na pewno damy też odnośnik, link, także dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki. Cześć, Piotr Grzęda, B H P T V, a ze mną jest Artur Lipowicz, założyciel i propaga-, propagator B H P poprzez Platformę Bezpieczeństwa. Witam. Co możesz powiedzieć o niej, o tej platformie?
Platforma Bezpieczeństwa to projekt, który skupia ludzi, którzy zajmują się na co dzień tym najtrudniejszym B H P, czyli właśnie B H P związanym z pracami szczególnie niebezpiecznymi, między innymi z wysokością, z przestrzeniami, z pracami energetycznymi. To jest właśnie ta platforma bezpieczeństwa.
Ta platforma również ma tutaj swoje takie już dość znane logo, Szkoła Latania, również człowiek na drabinie, który latać nie powinien, ale powinien potrafić.
Tak. I człowiek na drabinie. Dokładnie tak. Tak, ale widać, że na drabinie też można latać, nie? Tylko trzeba wiedzieć, jak latać na drabinie.
Bezpiecznie.
Dokładnie tak.
Czy coś chciałbyś powiedzieć, o co wyróżnia na tle tutaj B H P, B H P-owskiej naszej braci platformę?
No generalnie właśnie to, że my dajemy wiedzę bardzo często za darmo, natomiast e, tak naprawdę dajemy też wsparcie braci B H P-owskiej, dlatego że często e, pracownicy służby B H P mają problem z pracami szczególnie niebezpiecznymi, a tak naprawdę my w tym się dobrze odnajdujemy, potrafimy doradzić, poradzić, dobrać sprzęt albo sposób wykonania bezpiecznie pracy.
Gdzie możemy Was znaleźć? Oprócz tego, że tutaj na targach, targach Sawo,
Tak naprawdę w całej Polsce, bo szkolimy w całej Polsce, natomiast e, takie główne nasze działania to właśnie e, webinary, które robimy i informacje o nich są na moim blogu, czyli na Przygodach B H P-owca. Tak naprawdę na B H Pixie tam są ma-, ma-, nagrane materiały, gdzie można tak naprawdę za nieduże pieniądze e, kup-, wykupić sobie właśnie cykliczne dostarczanie kolejnych e, partii wiedzy z zakresu właśnie B H P, bardzo szerokiego. Ale też to jest konferencja Bezpieczna Praca w Przemyśle, którą w tym roku będziemy w Częstochowie organizowali między dwunastym a czternastym czerwca.
tutaj w tle właśnie widzimy, w jaki sposób możemy odnaleźć Platformę Bezpieczeństwa i wszelakie treści.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tutaj właśnie mamy wszystkie nasze projekty.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Może jutro polatam również?
Oczywiście zapraszam do latania.
Dzięki. Do zobaczenia.
Dzięki.